Siemanko, witajcie, tutaj Nożycoręki i dzisiaj kontynuujemy sobie grę w Drakensang Online. I tak, yy, <clears throat> ja tutaj sobie wszystkie misje już, e, znaczy misje, te codzienne wyzwania i tak dalej sobie podbierałem, yy, nie będziecie musieli na to patrzeć. I tak, kontynuujemy naszą przygodę e, tu w Pieczarach Dzikich Serc i, i w tym dzikim lesie. Yy, ale tak, no na tamtym, e, wcześniejszym odcinku <clears throat> Yy, ogarnęliśmy sobie to, yy, chyba zebraliśmy te wszystkie łapy i teraz to oddaliśmy, albo nie, nie, wróciliśmy się do miasta. Wróciliśmy się do miasta mm, i chcieliśmy wziąć po prostu nowe questy, żeby robić je na bieżąco, tak. I dobra, co my tu mamy? Mamy zdobyliśmy dziewiętnasty poziom i możemy sobie dać trzy punkty yy, w jakąś umiejętność. Zobaczmy sobie, co tutaj, tutaj mamy. Zwiększa obrażenia zadawane przez rozproszony strzał. Przy trafieniu w pełni regeneruje sto procent twojej całkowitej koncentracji. O to mi chodziło. O to pamiętałem, że to jest, mm, to jest bardzo przydatne, to jest bardzo fajne. E, więc to na pewno sobie wymaksujemy. Mamy tutaj gościa. Dobra, i zdobyliśmy punkty prastarej wiedzy. Bardzo fajnie, nam się rozwija tutaj ta postać. E, I więc tak, damy sobie w, e, w atak na pewno sobie damy jedno i damy sobie zdrowie. Będziemy dawać sobie tak, tak równomiernie, w miarę możliwości. Tak, tam musimy jeszcze porozmawiać z tym, z tym chłopem jednym. Tutaj sobie weźmiemy. To, to... Akt pierwszy, część piąta. Spętany Bóg. No fajnie, fajnie się zaczyna. Tutaj sobie już... A my nie możemy wziąć yy, tego drugi raz. Nie, nie możemy. Nie, na tamtym moim magu można. Można było wziąć. Dobra, i ogólnie przewiduję hmm, seryjkę, teraz stawia mi się odcinek z Valorant, yy, z Valoranta i przewiduję w ogóle seryjkę, żeby z zrobić sobie seryjkę na tym magu, yy, na którym, na którym mam taki, takie spoko konto, mi się wydaje. Nie wiem, tak jak mówiłem, dawno, nie, dawno na tamtego maga też nie wchodziłem, no nie, ja zacząłem sobie tam seryjkę i bardziej się skupiam na tym, na tym strażniku. Ale tak, schronienie Weriana, to już jest to nowe miasto, yy, yy, czyli to jest tam, tutaj na, w tym punkciku na mapie. Ale dobra, bijemy sobie najpierw zbroję. Pójdziemy później do Pieczar Dzikich Serc i tam będziemy, będziemy funkcjonować dalej. Dobra, nie, jeszcze nam dropią te y, łapy. No jeszcze dziesięć tylko musimy zdobyć, więc spoko. Będziemy sobie tutaj dropić. Widzę, że ładnie nam, ładnie nam dropią. trzysta osiemdziesiąt osiem zadajemy z krytyka bez żadnej esencji. Jest to chyba spoko. Spoko są to obrażenia, mi się wydaje. Mhm. O, i widzicie? I mamy sto procent, odzyskaliśmy całą naszą koncentrację, więc... Koncentrację, tak. Więc to jest bardzo, bardzo fajny y, dodatek do naszej tej umiejętności.
Często nam brakuje, żeby użyć tego na, tego precyzyj-, na ten precyzyjny strzał. Więc to jest naprawdę bardzo fe-, fajne. Szukamy sobie, kurde, ktoś tu łazi i tak wybija, tak pusto. Tak. Tak. Tutaj bardziej może w dół tak pójść sobie. <coughs> Dobra, mamy. Jeszcze siedem. Ładnie nawet z tego bijemy. W sensie z tego rozproszonego strzału, więc mi się wydaje, że na razie większy damage z niego nam nie jest potrzebny, a to naprawdę, naprawdę jest fajne. O, tu rozblokuję jakiś kamień. Fajne to jest, że nie można tak strzelać przez te kamienie. To są takie drobnostki w, w walce, ale są bardzo... Bardziej to realnie tak wygląda. Pięknie. Lecimy sobie tam, w tamtą stronę. Dzisiaj mam wolny dzionek, więc sobie nagrywam, tak? Tam dużo pracuję, ale... A teraz pracuję dzień na dzień. Że jeden dzień mam wolny, jeden dzień cały pracuję. Dobra. Z nich nie mamy żadnej misji chyba, bo nam nic z nich nie wypada, chyba że to cięższe zadanie jakieś będzie z tym dropem z nich. Ale, Boże, wlazłem gdzieś, nie mogę wyjść. A jeszcze plus dwadzieścia pięć mamy z tego, więc mamy spoko teraz regenerację koncentracji z tych, z tych naszych umiejętności. Dobra. Kurde, mało jakoś tych, tych, tych creepków jest tutaj. Dobra, jeszcze cztery, jeszcze cztery tylko i będziemy sobie... E, tak, dziki las, zbierz łapy. Potem mamy wszystko już w pieczarach dzikich serc, więc pójdziemy sobie od razu do pieczar dzikich serc. Myślę, że już powoli będziemy się tam udawać. Po drodze nam się uda zebrać, zebrać te łapki. A na pewno dzisiaj nagram sobie jeszcze odcinek z tego, z tego maga, mm, naszego czarodzieja. E, czarodziej kręgu to jest chyba, e, taka pełna nazwa. I sobie coś tam nim popykamy. Popatrz, taka seryjka. Z tamtej postaci też. Ale dzisiaj, że, że mam dzień wolny, chcę po prostu nagrać sobie parę więcej jakichś odcinków z jakichś gierek i, i, i później sobie tylko je tam ewentualnie wrzucać, no nie?
Są tutaj koleżanki. Ktoś napisał do mnie z pracy, że dzisiaj będę na chwilę podobno. Nie, nie będę. Nie, nie będę. W czwartek będę na chwilę, dzień, dzień mój wolny, bo mam modelkę, którą muszę zrobić. Więc, więc wtedy będę. O, bijemy sobie gościa. Jeszcze chyba tam trzy te łapy zostały, no nie? Z tego co, z tego co widziałem. No, dokładnie. Dobra, zbieramy sobie wszystko, wszystko. Nakierujemy się tutaj w stronę tych pieczar dzikich serc, ale nie chciałbym tam wchodzić, dopóki sobie nie zbierzemy wszystkich tych, yy, tych łap, więc sobie zrobimy tutaj, zakręcimy sobie tutaj, jeszcze pójdziemy w tamtą stronę. Mhm. Będzie jakiś mój ziomek po szesnastej, więc jakaś liga będzie, jakiś duos na pewno nagrany. Aha. Dobra, jeszcze, jeszcze mamy tę łapę. Jeszcze jedna łapa, jeszcze jedna. To jeszcze będzie trudne. Pięknie. Znaczy nie chciałbym się jakoś oddalać od tego wejścia do pieczar dzikich serc, ale jak coś to mamy konia, więc szybko sobie szybko sobie pobiegniemy. Tu jakiś ziomek. Co my tu mamy? Oczywiście już teraz e, wszystko na inny poziom zupełnie niż, niż u nas jest to możliwe. Tutaj będą same, tam są same jakieś błotyni, e, te bagna takie, w sensie te chodzące takie wielkie, grube. Więc tam się nie udajemy. Ja sobie ab- absolutnie w ogóle y, poza odcinkami nie gram, nie gram tą postacią, więc wszystko jest nagrywane na, na bieżąco. Dobra, mamy te łapy. Łykawy. I lecimy do pieczar dzikich serc. Strasznie rano, ja dopiero zjadłem śniadanie. Znaczy strasznie rano, jest dziesiąta po dziesiątej. Ehm, mamy sobie te łapy. I lecimy do pieczar. Mm, ja zjadłem się śniadanko, wypiłem kawkę. Znaczy piję kawkę, właśnie kończę. Trochę posprzątałem na chacie. Przepraszam. No i coś tam się coś ścięło znowu, kurde bela, no. Aktualizowa-, aktualizowało mi się coś w ogóle przed tym, zanim włączyłem yy, gierę. Dobra, no. Ten wejście na konia nam się aktualizowało chyba tak długo.
Musiał być czas. I w czwartek właśnie nagram sobie jakiś, mm, jakiś odcineczek taki. Taki fajny. Myślę, że tutaj już trafiać będzie on w inne gusta niż w gusta graczy. Ale spróbuję sobie nagrać. Spróbuję sobie nagrać. Ale mi pozwolą w pracy. Ja się pytałem, niby mogę, niby mnie. Ja nie wiem, o co chodzi, ale... Zobaczymy. Dobra, jesteśmy tutaj w tych pieczarach Dzikich Serc. To jest taka strasznie długa mapa. Tam na to samym końcu jest taki boss. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Nie powiem wam, nie chcę skłamać. Ale lecimy sobie tam w stronę znaków zapytania. Tam, gdzie nas, tam, gdzie nas prowadzą. Jak najszybszą trasą. Jadło. Tutaj nam już coś więcej będą wypadać chyba z tych, z tych ludków. Bijemy, bijemy, fajnie się bije. Teraz już jakoś tak trochę, trochę jest trochę cięższa jest ta walka, tak mi się tak odczuwam. Że nie zabijamy ich tak szybko. Znaczy tamtych yy, tanków, tak jakby tych małych. A tutaj coś jest, to jest nasze. Bierzemy to. Kicamy sobie. O, tu skrzyneczka, pewnie pieniążki nam wypadną. Nie, wytrych nam wypadł. Przeważnie wypadają pieniążki albo wypada z nich wytrych, więc... Lecimy. Dobra. Tam daleko musimy iść strasznie. Myślę, że już zrobimy, spenetrujemy całą tą mapę tutaj. Będzie akcja penetracja. I na tego zakończę sobie ten odcinek. Ale zobaczymy. Zobaczymy. Od razu potem będę nagrywał drugi, więc... Więc yy, czy później yy, od razu drugi z tej postaci, ze strażnika naszego tego dzikiego lasu. A potem... Mm, potem, potem myślę, że nagram sobie tego maga. Zobaczymy, jak tam będzie oglądalność na nim sobie, sobie działać. Dobra, nic nie możemy jeszcze. Tu jest coś nasze. Lecimy naokoło, naokoło lecimy.
Mhm. A, nienawidzę tego kątu, jak... Myślę, że trafiłem już ten strzał. Mm, tą szybką strzałę. A, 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 a nie trafiłem i walę trzy autoataki z tej precyzyjnej w ogóle tak bez efektu żadnego dodatkowego. Dobra, ten sobie pójdziemy, w jakąś szczelinę sobie wchodzimy, trochę strasznie. Fajna jest ta muzyczka w ogóle, takie... Buduje napięcie takie trochę. Tutaj mamy. Wyobraźcie sobie tak naprawdę, jakby było cicho, jakby było bez tej muzyki. Straszne by to było, naprawdę. Musi być muzyczka w grze, bo... Albo jakiś podkład taki. Jadło, zbieramy sobie jadło. To jadło... A, i potrawy obrane. O, tutaj jakiś boss mały. Bijemy się z nim. Wow! Fajnie. Fajnie. Jakieś buty epickie. Wyjątkowy przedmiot. W ogóle tak. Yy, z tej umiejętności jeszcze będziemy później dawać sobie na pewno punkt, bo to bije spore obrażenia. Więc na pewno będziemy sobie chcieli, yy, chcieli coś, yy, coś tutaj, coś tutaj w to ulepszyć, bo to nam daje im, im yy, za każdy autoatak dostajemy prędkość ataku i to później takiego ma speeda strasznego i to jest, to jest bardzo fajne, naprawdę. Dużo używam tej umiejętności, jeżeli ktoś do mnie podejdzie. I to jest na bossów, to, to jest na bossy dobre, naprawdę. Stunujesz i napierdzielasz ile wlezie tym gównem. No. Mhm. Też aurę w ogóle taką u nas, bo to jest w ogóle jakiś dodatek. Ja tego, tego nie było kiedyś na pewno. Nie było tego wcześniej. A tam się Jaszak chyba, on jest Jaszak. On tak się nazywa ten boss, Jaszak. Tak mi się wydaje, że on tak się nazywa. Dobra, bierzemy sobie to. No i pójdziemy tam do końca mapy. Zobaczymy tego bossa. Na pewno go, na pewno go załatwimy. Yy, jak najszybciej się da. Mhm. Załatwimy go jak najszybciej się da i cofniemy się do miasta. E, mapa nam się zregeneruje akurat. I pościgniemy sobie tam z powrotem. Albo nie, no po prostu jeszcze sobie gdzieś pójdziemy w tamte zakamarki jakieś, tak? Jeszcze mamy tutaj. Coś nam wypadnie na pewno.
Ale misji jeszcze z tego, co tam widziałem, to chyba z tym Jaszakiem, e, Jaszakiem nie ma, że po prostu będzie misja, żeby go załatwić, więc będziemy robić to powtórnie. No ale jakoś jesteśmy tutaj blisko, to i exp i jakiś, jakiś przedmiot może fajny. Zawsze warto. Kurde, ile to się nas tego działo, chyba tym. Tutaj się uleczymy, skoczymy sobie. Jak tu się zrobiło tak, tak zielono, fajnie, taka mgła jest. Podoba mi się to. Dobra, S. Jaszek, dobrze się no, mówiłem, że Jaszek. A my robimy sobie tak. Pyk, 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 pyk. Sumujemy gościa, pyk, pyk. Pyk, pyk. No i fajnie. Jakoś to, jakoś to poszło. pięć szkód, dziewięć, p, p, p. Kicz będzie to. Dobra, i tak. Wbijamy na koń. Jakoś chciałem sobie powiększyć ten ekwipunek, ale to jest za dużo mrocznych monet, więc... Więc raczej tego nie zrobimy. Te buty sobie wyrzucimy. To sobie wyrzucimy. Mam legendarny pas na razie, więc, więc nie czuję potrzeby. O, to będzie spoko. No dobra, lecimy dalej. Zostawiamy sobie. To tak naprawdę tych przedmiotów dro dropi nam tak dużo, że tych zielonych takich jak jeszcze coś nie, nie jest warto, mi się wydaje, e, tak mocno zbierać aż. Jakoś angażować się w sprawdzanie, jakie, jakie są te. To nam nie znika. Teraz już dwa. Wcześniej było jedno, jedno mnie denerwowało, teraz denerwujemy podwójnie, no. O, tu jakiś goldzik pyk, nam został. Dobra. Tu już się zaczynają nowe kripki, bo tutaj no, jeszcze nie byliśmy. Mhm. Dobra. Okej. Jakieś kółko mamy, zrobimy sobie kółko wokół tego. Co na nas będzie czekać? Jakiś mini boss pewnie będzie. O, jest, mówiłem. Aj, nie udało się tam trzymać.
Ale z nich nam dropie, z tych, z tych, z tych świń. Nam dropią do, do questów te rzeczy. Wytrych poziomu sobie, poziomie. O. Dobra, mamy to. A to musimy też ubić jakąś ilość, więc fajnie. Ubijemy sobie. Tutaj jest ich sporo, sporo. Więc opłacało się zostać tak naprawdę. I gdzieś sobie tutaj poszperać jeszcze, poszmerać. To jest jakiś punkcik taki fajny. O, i tutaj jest następny gdzieś. Na strzała, chłopaku. Na strzała go zajeba. Zabiliśmy. siedem szkód, dwadzieścia punktów życia, to chyba to będzie dobre. I to jest to. I sobie tutaj to zamienimy. Później sobie e, kryształy wymienimy. Ale chcemy tu jeszcze, bo nam parę ich zostało. Jeszcze pięć. Ło. Bijemy, bijemy jak wściekli. Tutaj naprawdę. A, no i tutaj chyba dobrze. Nice. Dobra, i cofniemy się teraz do miasta. Znaczy tam do tego, do naszej, do naszego King Shield jeszcze. I będziemy sobie podróżować dalej. Ja sobie tutaj opiszę na szybko tylko. Dobra. I tak, tutaj sobie coś przetopimy, tutaj sobie coś posprawdzamy.
Mhm. Dobra. A, bo chcę sobie przetopić na pewno. Chcę sobie poprzetapiać te przedmioty. Kurde, jak mnie to denerwuje. No nie, nie mogę nic z tym zrobić. Totalnie, wszystkiego. Wszystko już próbowałem, wszystko patrzyłem. Nie chcę zamykać programu, przykro mi. No. To sobie sprzed... A to nie może. To sobie przetopimy, to sobie przetopimy. To jeszcze przetopiamy wszystko, to tutaj nam będzie jeszcze... Jeszcze będziemy mieć tego od groma. A te buciki mamy od dwudziestego drugiego poziomu, więc na luzie możemy sobie schować tutaj u naszego tego gościa. Gościu. To też sobie możemy przetopić. Ile znaków zapytania tak naprawdę nam się pojawiło? Dużo. Teraz będziemy sobie tutaj yy, zbierać questy nasze. Fajnie. A, nie wejdziemy tam? Czemu tam nie wejdziemy? Czy chyba, że wejdziemy. Chciałem pa- popatrzeć na grafikę tego, tego królestwa tam. Dobra, bierzemy. A, wejdziemy sobie tam sami. Coś nam chyba się nie uda. <laughs> Trudno. Lecimy dalej. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, mamy gościa tu. Dobra, ja mam taki plan, że po prostu sobie... Ym... O, i wbiliśmy sobie dwudziesty poziom. Jakieś nagrody, jakieś nagrody, ale to chyba nie za darmo te nagrody, tylko trzeba kupić te nagrody. Dwa punkty, możemy sobie dać dwa punkty. Skraca czas regeneracji. Skraca czas regeneracji. No nie, nic zbytnio nie mamy sobie co, w co dać, ale skraca czas regeneracji, pułapki, łowcy, o, no, no to możemy sobie dać. Później będziemy sobie to na przykład yy, jakby resetować te punkty. I nadzwyczajna zręczność. Dobra, na tym etapie sobie skończymy ten odcinek. Tutaj był z tej strony Nożyce Ręki, zostaw suba, zostaw łapkę, jeżeli ci się podobało. Poleć znajomym i tak dalej. Jeżeli chcesz pograć, cały czas przypominam, to zapraszam. Dziękuję, cześć.